Dobry wieczór Państwu, nazywam się Łukasz Kwiatek, bardzo miło Państwa przywitać na kolejnym spotkaniu z cyklu Granice Nauki. W tej edycji Granic Nauki zastanawiamy się, czy rozważamy takie pary pojęć, pomiędzy którymi współczesna nauka zaciera granice. I dzisiaj kontynuujemy rozmowy o parach pojęć, jakimi są człowiek i zwierzę. Naszym gościem jest dr Łukasz Lamża z Tygodnika Powszechnego, redaktor Tygodnika Powszechnego, członek Centrum Kopernika Badań Interdyscyplinarnych. I z Łukaszem porozmawiamy o ewolucji naczelnych, której poświęcił artykuł w takim specjalnym dodatku do Tygodnika Powszechnego, które to dodatki również są niejako pretekstem do całego tego cyklu spotkań.
Dobry wieczór.
Łukasz, może zepsuło się. <laughs> Więc
Zasypia. Dobry wieczór Państwu, tak w ogóle miło mi.
Łukasz, wszyscy wiedzą, że człowiek pochodzi od kopalnych małp. A skąd w ogóle wzięły się małpy?
Właśnie. <laughs> No wzięły się z jeszcze wcześniejszych stworzeń. Mnie przy podejmowaniu tego tematu zafascynowało to, że bardzo często się już przedstawia tę historię, to się tak mówi skrótowo, od małpy do człowieka. Czyli tam mamy od australopiteka do człowieka współczesnego i to jest fajny taki dobrze znany fragment historii. A mnie właśnie zastanowiło, skąd się ten australopitek wziął, bo o tym się mówi troszeczkę rzadziej. I kiedy zacząłem się przyglądać temu tematowi, bo biologia ewolucyjna fascynuje mnie od lat, ale tak to jest, że mamy na Ziemi kilka milionów gatunków żywych i każdy z nich wyewoluował i wszystkie cechy wszystkich organizmów żywych kiedyś się pojawiły. Więc tych szkatułek są całe setki. A to, co mnie w tym zainteresowało, to jest to, że każda nasza cecha, o jakiejkolwiek byśmy nie pomyśleli, kiedyś się musiała pojawić. I to jest fascynujące, bo pojawienie się, powiedzmy sobie, małp skrótowo, z istot, które są nie małpami, to jest taki czas, kiedy się na przykład pojawiają palce, kiedy się pojawia twarz, kiedy się pojawia zdolność do chodu dwunożnego, czyli takie cechy, które są dla nas bardzo ważne. Więc tak w skrócie można by powiedzieć, że no małpy powstały z istot, które bardziej by nam przypominały szczura albo wiewiórkę, albo jakiegoś takiego małego, nadrzewnego, kudłatego ssaka, gdzieś rzędu 5-10 centymetrów długości i no, który nie przypominał właściwie no z rzeczy dzisiaj żyjących chyba najbardziej wiewiórkę albo coś w ten deseń. Natomiast to nawet jeszcze nie było małpą, a było jednym z naszych przodków. Więc jakby historia opowiedziana w tym artykule zaczyna się wtedy, około plus minus 70 milionów lat temu i rusza historia.
Stało się wówczas coś szczególnego, czy to po prostu było tak, że jedna z linii ewolucyjnych zaczęła wspinać się na drzewa bez lepszego powodu. <laughs> Czy ten powód jakoś zaistniał?
Znaczy, było tak, jak jest zawsze w biologii ewolucyjnej, czyli nastąpił odpowiedni splot okoliczności. Znaczy to, że odpowiedni, to z naszego punktu widzenia. W tym wypadku chodzi o wymarcie dinozaurów. Dinozaury wymarły, wybite najprawdopodobniej wskutek zderzenia Ziemi z asteroidą i naczelne, takie proste naczelne, te takie właśnie wiewiórkowato-kształtne naczelne, istniały już wtedy, nie wiadomo do końca od ile, od 5, 10, 15 milionów lat. Natomiast to był pretekst, żeby nastąpiło coś, co w biologii określa się jako radiacja, radiacja adaptacyjna. Radiacja, czyli promieniowanie na boki. Możemy sobie wyobrazić, że jest taka przestrzeń możliwych kształtów, jakie mogą przyjąć organizmy żywe. I w tej takiej hipotetycznej przestrzeni wszystkich możliwych form organizmów żywych mówimy o zbieżności, kiedy rzeczy stają się do siebie, organizmy stają się do siebie podobne. Stąd na przykład ewolucja konwergentna, kiedy skrzydła nietoperza i skrzydła pterodaktyla powstały niezależnie od siebie. Nastąpiła zbieżność w tej przestrzeni form. A o radiacji mówimy wtedy, kiedy z jednego miejsca, z jednego typu formy wykształcają się różnego typu formy, jest taka, tak, idzie to na boki. I zwykle to się dzieje wtedy, kiedy się pojawia nowa przestrzeń ewolucyjna, czyli kiedy nisze, które dotychczas były zajęte, zwalniają się. Czyli jest miejsce na to, żeby się rozwijać. No i wtedy dochodzi do takiego wzmocnienia istniejących już możliwości, do wyłonienia się tego, co można na tej bazie zrobić. Więc były takie wczesne naczelne, które już troszeczkę miały takie bardziej palcowate łapy niż takie typowe, nie wiem, jak ma szczur, powiedzmy sobie. Czyli szczur też ma paluszki, ale takie no jednak mało zręczne. Więc była taka możliwość i ona się została zrealizowana, czyli nastąpiła ta radiacja dlatego, że zwolniło się miejsce w ekosystemach.
No ale dinozaury nie chodziły po drzewach.
No nie chodziły po drzewach, chociaż niektóre mogły podobno chodzić po drzewach, bo są takie malutkie dinozaury o ostrych pazurkach, które przypuszcza się, że mogły się trochę wspinać na drzewa, bo no to jest wyścig zbrojeń, więc kiedy pojawiło się cokolwiek, co można upolować i się chowa na drzewach, no to mamy w tym momencie nacisk selekcyjny, żeby na to drzewo się wspiąć. I to nie chodzi o taką małpią zręczność, no właśnie małpią zręczność, tylko o minimalną zdolność wskoczenia na drzewo, odbicia się, przynajmniej zrobienia kilku kroków pazurkami po korze. Było nawet przypuszczenie, że w ten sposób lot aktywny wyewoluował, że dinozaury latające rozpoczynały jako dinozaury latające jak latawiec z drzew, czyli potrafiły wspiąć się na pewną wysokość i potem szybować, czyli lot był pochodną szybowania. Także to nie jest też tak, że drzewa były całkowicie niedostępne dla dinozaurów.
Kojarzymy dinozaury z tyranozaurem, brontozaurem, z tymi wielkimi tymi, ale to też były te takie mniejsze formy. No poza tym ssaki mogły zejść z drzew, czyli te, które się chowały na drzewach przed dinozaurami, teraz miały troszeczkę miejsca. Stąd powstały w tym samym czasie, kiedy powstały naczelne, powstały też ssaki drapieżne. To jest mniej więcej ten sam czas. Do ssaków drapieżnych lądowych należą koty i psy, właściwie psowate i kotowate. To jest ten sam czas, czyli wcześni przodkowie naczelnych i wcześni przodkowie kotowatych byli dosyć podobni do siebie mimo wszystko. Takie no czworonożne, włochate stworzenia, trochę wchodzące na drzewa, trochę nie. Ale w tym momencie pojawiła się możliwość nowego porządku. Czyli koty zaczęły polować na te wiewiórki, te wiewiórki zaczęły się chować na drzewa, to jest taki wyścig zbrojeń. Lamparty dzisiaj już świetnie sobie radzą w tym środowisku, też nadrzewnym, no dlatego, że polują na nich na innego typu ssaki, więc to równocześnie następowało takie zapełnianie tych wszystkich nisz ssakami, między innymi naczelnymi.
No dobrze, więc jedna z linii ewolucyjnych, jedna grupa naszych odległych przodków weszła na drzewa. Co z nią dzieje się dalej? Jak ona zmienia się na tych drzewach?
No, drzewa jakby oferują dużo możliwości. Jedną sprawą jest odżywianie się. Tak? Na drzewach jest dostęp do owoców bezpośredni, w związku z tym to są i do dzisiaj żyją potomkowie tych bardzo wczesnych naczelnych. To jest ta linia, którą widzimy po samej lewej stronie, czyli ta dochodząca do współczesności. No na tym wykresie mamy na górze chwilę obecną, na samym dole mamy ten korzeń parędziesiąt milionów lat temu. Ta linia ewolucyjna, która jest po samej lewej stronie, ona tam się potem rozdwaja na dwie. Tam mamy lemury, lorisy. To są wszystko do dzisiaj żyjące zwierzęta, które sobie świetnie radzą na drzewach. Jedne są ściśle nadrzewne, inne częściowo nadrzewne i w dużej części owocożerne. I teraz na czym polega haczyk? Kiedy już się wejdzie na drzewo i ma się dostęp do tych wszystkich owoców, to bardzo przydatną umiejętnością jest możliwość manipulowania nimi. Czyli jest bardzo silny nacisk selekcyjny, żeby to zwierzę było w stanie chwycić to, otworzyć, wydłubać pestkę. Jeżeli coś jest pod orzechem schowane, no to walnąć tym, rozbić to. Do dzisiaj te wszystkie niższe małpy, takie bardziej małpiatkowate niż małpowate, jak mówimy, mają no instynktowną potrzebę, jak dostaną coś do ręki, to nie robią tego, co my robimy, tylko czyli oglądamy i patrzymy, czy coś można nacisnąć, nie wiem, tam gdzieś SMS-a tym czymś wysłać, tylko jak dostają coś nowego do ręki, to walą tym o ziemię. To jest taki bardzo silny instynkt wczesnych naczelnych. Dlatego, że uchwycenie na to pozwala. Nie wiem, czy ktoś z Państwa miał szczura kiedyś jako swoje zwierzątko domowe. Szczury są bardzo zręczne i w pewnych sytuacjach można skłonić szczura do tego, żeby coś jakby chwycił i zaczął coś z tym robić, no ale to nie jest jeszcze taka zdolność, żeby manipulować, żeby tymi palcami rzeczywiście coś robić. Więc na tym etapie zaczynają się pojawiać palce, które się różnią od pazurów, znaczy właściwie od końcówek łap zwierząt, tym, że po pierwsze Pazur zamienia się w paznokieć, czyli coś, co jest czepne, zaczyna w tym momencie pełnić zupełnie inną funkcję. Po drugie, pojawiają się opuszki, czyli a opuszek, co jest charakterystycznego w opuszkach? On ma świetną przyczepność. Po co na opuszkach są linie papilarne? One nie są po to, żeby nas Sherlock Holmes dopadł, jak popełnimy morderstwo. One <clears throat> są po to, żeby zapewniać nam tarcie, żeby zapewniać nam przyczepność. Więc to powstało właśnie mniej więcej wtedy. Psy też mają charakterystyczną fakturę łap. Ja potrafię odcisk swojego psa rozpoznać po charakterystycznych jakby tam tych odciskach na łapie. Podobno w paszportach dla psów są odciski nosów, tak nawiasem mówiąc. Natomiast nie mają linii papilarnych, to nie jest opuszek palca. Tak? To gdzieś na tym etapie mniej więcej się pojawia opuszek palca. Więc palec to jest pierwsza sztuczka ewolucyjna, która jakby wyniknęła z tego procesu.
A kiedy to mniej więcej było? Jak szybko to się działo?
No i teraz jest właśnie problem z datowaniem, bo są oczywiście skamieniałości i to, co jest przedstawione w tej ilustracji, to te wszystkie czerwone linie odchodzące na bok, to są kopalne, skamieniałe formy, to są najzwyczajniejsze w świecie kości, które zostały gdzieś znalezione i wydatowane. Więc przykładowo mamy tam Plesiadapis, mamy Teilhardinę i one są tam też szacowane gdzieś na 50 milionów lat temu, 45 milionów lat temu. Natomiast tak naprawdę do końca nie wiadomo, kiedy ci konkretni przodkowie nasi żyli, dlatego że nie ma bezpośredniego dostępu do historii ewolucyjnej, więc stosuje się różnego typu pośrednie metody. To jest, no w tym wypadku to każdą z dat, która tu jest podana, można tak powiedzieć, no plus minus 10% zupełnie spokojnie. Także myślę, że można bezpiecznie powiedzieć, że mniej więcej 50 milionów lat temu już były stworzenia posiadające palce w takim właśnie ludzkim sensie, czyli z paznokciami zamiast pazurów i z opuszkami palców.
I co dzieje się dalej po tych palcach?
<laughs> No, jakby w biologii ewolucyjnej fajne jest też to, że jedna rzecz napędza drugą. To jest taka niekończąca się kula śnieżna. Jedna rzecz napędza drugą, to się rozwija, że innowacje ewolucyjne się rozwijają jak takie drzewo, że jedna rzecz powoduje następną i następną. Więc w momencie, kiedy pojawia się możliwość korzystania z dłoni, no to fajnie by było, żeby rzeczywiście z tej dłoni można było skorzystać. Na drzewie można zrobić tak, gdyby to był jakiś pień, to bym pokazał, o co mi chodzi, ale że obejmuje się nogami pień i ręce się robią mniej więcej wolne. Coś można nimi robić. Można się oprzeć o pień i z drugiej strony ręce zwisają i można nimi manipulować. Na ziemi jest ten problem, że te wszystkie zwierzęta dotychczas były czworonożne. Jak zobaczymy sobie tego Plesiadapisa na dole, mamy to właściwie jest Purgatorius, taki wczesny Plesiadapid, Plesiadapis to już jest taki już konkretny rodzaj, Teilhardina, potem jeszcze Eosimias 45-40 milionów lat temu. To są wszystko zwierzęta czworonożne, co oznacza, że biegając po ziemi wciąż jeszcze muszą się o te dłonie opierać. Czyli tak, one nie mogą ulec całkowitemu wysubtelnieniu te dłonie. Zwróćmy uwagę, że gdybyśmy my teraz próbowali się przebiec po tej kawiarni na czterech łapach, To byłoby to kłopotliwe z wielu powodów anatomicznych, ale jednym z nich jest to, że nasze dłonie są dosyć delikatne. Niektóre <clears throat> wyższe naczelne, orangutany zwłaszcza, stosują taką formę chodzenia na kostkach. Poruszają się na kostkach. Ja próbowałem, pisząc ten artykuł, próbowałem tego wszystkiego, żeby się przekonać, jak to działa. I zapewniam Państwa, to jest naprawdę bolesne. Przejść 20 metrów, no na nogi nie sprawiają problemu, ale na kostkach, czyli opierając się na kostkach, to nie jest prosta sprawa. Zaczyna boleć po prostu. Więc te łapy jeszcze musiały być solidne, grube, to jeszcze nie mogło ulec wysubtelnieniu. Natomiast równocześnie no, jest taka możliwość, czyli no, ewolucyjnie no, wykorzystywana jest możliwość, tak? Czyli formalnie rzecz biorąc, powstałe w wyniku mutacji populacje, w których te cechy są troszeczkę subtelniejsze, mogą przeżyć, mogą przetrwać. Więc równocześnie następują dwie rzeczy. To są równolegle zachodzące procesy ewolucyjne. Upionowywanie, nie wiem, pionizacja postawy, czyli coraz łatwiejsze i coraz częstsze przyjmowanie postawy pionowej i wysubtelnianie palców, czyli coraz większa zdolność manipulowania, bo te dwie rzeczy muszą iść w parze. Po co mi precyzyjne narzędzie do manipulowania, skoro ja większość czasu spędzam na tychże moich narzędziach do manipulowania, traktując je jako moje buty de facto. Więc jak patrzymy na ten segment gdzieś między 40 a 20 milionów lat temu, to w tym momencie odchodzą linie ewolucyjne prowadzące do dzisiejszych choćby gibonów albo makaków. I to są zwierzęta, które już do pewnego stopnia są dwunożne. Się zwykle mówi, że człowiek jest istotą dwunożną, ale to nie jest nic niezwykłego zobaczyć w dzikiej sytuacji jakiegoś makaka, który się na dwóch nogach tylnych porusza, na dwóch tylnych łapach czy na nogach. Bo może kilka kroków pokonać. Nawet są prowadzone takie fajne doświadczenia, że się zamyka w komorze z takim kontrolowanym przepływem powietrza, taka aerodynamiczna na bieżniku się puszcza makaka i każe mu się biegać na dwóch łapach i tam się potem mierzy, na ile aerodynamiczny jest makak i jak dobrze sobie radzi na tych dwóch nogach. I mierzy się, ile energii na to zużywa poprzez pomiar stężenia CO2 w powietrzu. Bardzo sprytne. Także zamyka się go w szczelnym pomieszczeniu, gdzie nie dopływa powietrze <laughs> i patrzy się, ile zużyje tlenu i ile wypluje dwutlenku węgla, pokonując jakąś odległość. Więc gibony to robią mało efektywnie jeszcze, czyli zużywają dużo energii chodząc na dwóch łapach, ale umieją to zrobić. I kiedy to robią, mogą coś przenieść. Czyli tak, gibon dopada, coś jest fajnego, jakiś fajny owoc albo kawałek jakiegoś mięsa, bierze do łapy, w sensie do przednich rąk i odbiega 20 kroków, żeby gdzieś się z tym ukryć. To taki jest mechanizm początków dwunożności. Także to jest taka kolejna sztuczka.
A czy coś się dzieje powyżej tułowia, tak? W sensie, czy coś się dzieje z twarzą, krótko mówiąc, w tym czasie?
No, twarz się dzieje, no twarz się dopiero dzieje, tak?
No właśnie.
Bo szczury nie mają twarzy za bardzo, mają pysk, tak?
Ssaki drapieżne, jak koty i psy, foki też należą do ssaków drapieżnych, czyli te płetwonogie tak zwane, też no mają pysk raczej niż twarz. Twarz, zwykle używamy słowa twarz wtedy, kiedy coś jest w miarę płaskie. I to się wiąże ze sposobem patrzenia, czyli dwoje oczu skierowanych w tę samą stronę, tak jak sowa. Sowa ma twarz, tak? To jest związane ze sposobem patrzenia, czyli wypłaszczanie się twarzy i migracja oczu do przodu też związane jest z tym, że mamy w tym momencie konieczność precyzyjnej oceny odległości i w ogóle obserwowania rzeczy, które są bardzo blisko. Teraz zwróćmy uwagę, mamy takiego psa albo kota, albo jakiegoś innego drapieżnika. Po co mu jest przyglądać się czemuś, co jest bardzo blisko z dużą precyzją? Bardzo potrzebne jest widzenie na dużą odległość i ocena rzeczy, które są daleko i oczy jakby zorientowane po bokach bardziej niż z przodu płasko są bardzo praktyczne, bo one dają duże pole widzenia, my widzimy gdzieś, ja już tej ręki nie widzę w tym momencie, jak na Państwa patrzę, gdzieś teraz dopiero ją zaczynam widzieć, tak? Szczur to sobie świetnie radzi, on ma gdzieś 300 stopni, może sobie w tył de facto patrzeć. Natomiast kiedy oczy migrują do przodu, to to jest innego typu kierunek ewolucyjny, bo to jest stawianie na to, że to zwierzę ma robić coś z czymś, co ma przed sobą, manipulować tym czymś, przyglądać się temu czemuś, analizować. Tu bardzo też fajnie widać to, o czym mówiłem od początku, że te wszystkie rzeczy idą ze sobą w parze. Kiedy pojawi się już twarz, no to mamy widzenie dwuoczne, czyli mamy widzenie stereoskopowe i taką bardzo precyzyjną ocenę kształtu i odległości, ale to jednocześnie w pewnym sensie zachęca mózg do rozwoju. I mózgi tych zwierząt się robią coraz większe, bo tak jak mówię, te rzeczy idą w parze, czyli kora wzrokowa rośnie, ale też umiejętność kojarzenia, myślenia przestrzennego, pamięć przestrzenna, jakieś tego typu rzeczy. To te rzeczy bardzo fajnie się napędzają. Także na górze, powyżej obręczy barkowej, można powiedzieć, że to, co się dzieje, to jest powolutku zamiana małego móżdżka przypiętego z tyłu do pyska w troszeczkę większy mózg przypięty od góry do twarzy. Jakby gdybym tak skrótowo anatomicznie powiedzieć, co się dzieje w tych ostatnich 20 milionach lat.
I to jest też ciekawe, że wtedy kształtuje się podstawa dla naszych wielu takich psychologicznych zdolności, tak? Czyli właśnie widzenie barwne i tak dalej. W sensie to wszystko, co jest takim naszym standardowym środowiskiem życia, zawdzięczamy już właśnie tym wczesnym etapom naszej ewolucji, tak? Widzenie stereoskopowe i tak dalej.
No tak, bo my mówimy o anatomii, a to są też de facto zdolności poznawcze wszystko, prawda? Czyli z każdą cechą anatomiczną będzie się wiązała jakaś tam zdolność do posługiwania się tym czymś i to wszystko robi mózg ostatecznie, więc no każda z tych rzeczy to jest pewna cecha też umysłowości w takim bardzo szerokim sensie chyba.
Mhm.
No, nie wiem, czy tak można powiedzieć.
Pewnie tak. Dobrze, a <laughs>
Wszystko możemy powiedzieć.
no dobrze, no ale mamy naszych przodków na drzewach, ale oni jakoś z tego drzewa zeszli. Kiedy to się zaczęło dziać?
No to się zaczęło, znaczy, bo to jest wielokrotne wchodzenie i schodzenie. To nie jest tak, że to jest zwierzę ściśle nadrzewne i zwierzę ściśle naziemne. Kiedy się przyjrzymy na przykład szympansom jeszcze dzisiaj, no to to jest zwierzę, które korzysta z tego środowiska nadrzewnego od czasu do czasu.
No tak, tak. No, śpi na drzewach i tak dalej, prawda?
Wije, zdaje się sobie te takie legowiska swoje na drzewach, prawda? Więc takie ścisłe wyjście na drzewo, z drzew już bezpowrotne, bez powrotu, no to to jest rzeczywiście rzecz typowo ludzka. To jest bardzo charakterystyczna cecha ludzi, że czyli mamy gdzieś, no ludzi, to co, nie wiem, 5-6 milionów lat temu, tam mamy Dryopiteka 10 milionów lat, to jest już takie, no, takie półnaziemne rzeczywiście zwierzę, ale jeszcze to jest przodek również szympansów i ludzi. Natomiast kiedy mamy 5 milionów lat temu, to już jest ta linia, która, czyli przodkowie tej istoty, która tam powiedzmy sobie, gdzie mamy głowę Dryopiteka w tym miejscu, widzimy, że już odchodzi ta gałąź do australopiteka, czyli te istoty, one już nie wróciły na drzewo i my sobie słabo na drzewach radzimy. Ja jak byłem dzieckiem, to jeszcze się umiałem na drzewo wspiąć. Ostatnio próbowałem i wypadło to trochę mizernie. To nie było tak, jak byłem tam 5-10-latkiem i po prostu sobie wskakiwałem na to drzewo, tylko to wyglądało właśnie no tak jak ja. Facet, który jest bardziej stworzony do siedzenia na kanapie i picia kawy, próbuje tam gdzieś wgramolić na coś. Nie wygląda to ładnie. Więc to już był powrót, znaczy to już było wyjście na sawannę bezpowrotne. I przypuszczalnie to miało związek z klimatem. Tak się przypuszcza, że klimat się robił coraz suchszy. To jest ten czas, kiedy sawanny Sahary stały się pustynią Sahary, którą dzisiaj znamy, kiedy olbrzymi las tropikalny stał się mniejszym lasem tropikalnym w Afryce, więc otwiera się taka no, w pewnym sensie konieczność wyjścia na sawannę. I z tego skorzystały australopiteki. Czyli to już jest taki no, prawie człowiek, powiedzmy sobie.
A wróćmy jeszcze do kwestii utraty ogona. Ona poprzedzała zejście z drzewa? Czy ona była
No to jest równoległe wszystko.
konsekwencją?
To jest wszystko równoległe, bo ogon się bardzo przydaje, zwłaszcza czepny ogon, taki jaki mają te tak zwane małpy niższe. On się bardzo przydaje na drzewach, natomiast na ziemi no, to można nim zamiatać najwyżej. Więc to jest też tak, że to jest wszystko bardzo płynne. No nawet w ramach poszczególnej grupy, czyli mamy na przykład makaki, to jest właściwie no, rodzina makakowatych, to jest mnóstwo gatunków. Ja teraz nie pamiętam ile, ty pewnie wiesz lepiej ode mnie, ale no, to jest sporo różnych gatunków. Jakieś dziesiątki to są chyba, nie? I każdy z nich ma też inny stopień nadrzewności. I bardzo często jest tak, że jakby długość ogona jest związana z tym, w jakim stopniu to zwierzę przebywa na drzewach. Jest taki gatunek, bo formalnie rzecz biorąc utrata ogona nastąpiła tu, gdzie widzimy na diagramie, czyli makaki już są bezogonowe, gibony są już bezogonowe, przepraszam. Natomiast istnieje chyba jeden czy dwa gatunki makaków bezogonowych, czyli to już gdzieś tam to flirtowanie z utratą ogona już gdzieś musiało się 30 parę milionów lat temu dziać. I to idzie w parze ze sobą, bo Natomiast nie do końca wiadomo czemu. Czy z tego, co mi wiadomo, też mówię, chętnie się dowiem, jeżeli jest inaczej, ale tak jak czytałem, przygotowując się do tego artykułu, to nie do końca wiadomo tak naprawdę, dlaczego tego ogona nie ma, bo posiadanie ogona bardzo pomaga w chodzeniu. Wydawałoby się, że chód dwunożny z ogonem to jest świetny pomysł, bo ja się mogę wychylić do przodu i lecieć, a ogon mnie trzyma z tyłu i pomaga mi utrzymywać balans. W ten sposób na przykład gekony biegają. Gekon jak się wkurzy albo chce pokazać siłę, to staje na dwóch nogach i on potrafi kilka kroków wykonać. Agama napina ten swój kołnierz jednocześnie i napiera do przodu na dwóch tylnych nogach. Jaszczurki potrafią to robić. I balansują ogonem. I ogon bardzo im pomaga w dwunożności. Jest parę takich przykładów w świecie zwierząt, że coś, co zupełnie nie jest dwunożne, potrafi być dwunożne, ale dzięki ogonowi. I teraz tak naprawdę nie do końca wiadomo, dlaczego ten ogon tam zaniknął. Nie wiem, jakie są...
Utrata ogona też być może nie musiała być adaptacją wcale, prawda? Tylko mogła być jakimś przypadkiem ewolucyjnym, który...
Albo trudnym kompromisem, to znaczy no, zwierzęta o krótszych ogonach miały mniejszy budżet energetyczny i po prostu jakoś to tak zwany ciężki kompromis, tak? Czyli ogon byłby fajny, ale po prostu nie dało się utrzymać wszystkiego. I mózgu, i łap, i palców, i myślenia, i nie wiadomo czego jeszcze. I po prostu sieknęło po ogonie.
Tak. Człekokształtne, właściwie człekokształtne wszystkie posługują się różnymi narzędziami, też cechują się, no, to jest jeden z przejawów, dużą inteligencją. Gdy rozważa się takie scenariusze na przykład inteligentnego życia w kosmosie, albo gdy mówi się o tym, że rozważa się te scenariusze takiej powtórnej ewolucji, tak? Czyli co by było, gdybyśmy ewolucję cofnęli i puścili od początku, czy dostalibyśmy te same gatunki. Ale ja myślę o tym w kontekście inteligencji. Pytanie, czy ta wyższa inteligencja nie jest właśnie twoim zdaniem bardzo związana na przykład z nadrzewnością albo z zejściem, czy z pozostawieniem nadrzewności, czyli zejściem z drzewa. Czyli jak dużą rolę twoim zdaniem ta nasza przeszłość związana z wychodzeniem z chodzeniem po drzewach, tak, z tą rosnącą zdolnością do manipulacji rękami odegrała właśnie w inteligencji?
No ciężko powiedzieć, tak? Bo to jest historia, którą my jakoś tam odcyfrujemy
No, prawdopodobieństwa się pewnie nie da oszacować.
i ciężko jest powiedzieć, co tak naprawdę odpowiadało. Ale zauważmy, że jakby nawet bardzo wcześniej nasi przodkowie, bo gdybyśmy jakby wzięli to drzewo i zrobili taki zoom out i spojrzeli na nie z troszeczkę większej odległości, to zobaczylibyśmy, bo to jest drzewo ewolucyjne naczelnych, czyli jednego rzędu ssaków. Teraz no, na tej ilustracji tego nie ma, tak? Ale no to drzewo jest oczywiście częścią większego drzewa, drzewa ewolucyjnego ssaków. I teraz nasi przodkowie, jakby, czyli przodkowie naczelnych, czyli te inne gałęzie związane z tą gałęzią, to też są istoty dosyć inteligentne.
Na różne sposoby, ale dosyć inteligentne, bo tam mamy wśród stosunkowo bliskich krewnych naczelnych są też ssaki drapieżne, które są bardzo inteligentne, tak? Tam mamy foki, tam mamy koty i mamy psy, czyli naprawdę no, w skali świata zwierząt to są bardzo inteligentne zwierzęta. Mamy tam gryzonie, też w stosunkowo bliskim sąsiedztwie tej linii ewolucyjnej. Gryzonie też są bardzo inteligentne. Tak jak mówiłem, kto miał szczura, ten wie doskonale, że szczur to jest zwierzę, które się można bawić. To znaczy ono rozumie ideę zabawy, że można wymyślić zabawę o pewnego typu prostych tam regułach. Więc to są... Także zaczynaliśmy już też z niezłego miejsca. Natomiast to, dlaczego my jesteśmy bardziej inteligentni od lemura na przykład, albo od lori, albo od galago, od jakichś tych, no ciężko powiedzieć, tak?
No tak wyszło po prostu pewnie, nie?
No, z jakiegoś powodu tak wyszło, zawsze jest jakiś powód. No. Natomiast taki ewidentny skok, taki potężny, no to rzeczywiście no, chyba to by były te człowiekowate, tak? Bo wcześniej mamy... Chociaż no właściwie to jest gradacja, jak się nad tym zastanowić, bo makaki już też są bardzo inteligentnymi stworzeniami. Przy nich szympansy są z kolei bardzo inteligentnymi, czyli coś tam się musiało podziać.
No, z drugiej strony kapucynki na przykład, które są małpami nowego świata, czyli ta linia ewolucyjna ich musiała się jeszcze wcześniej oddzielić od linii ewolucyjnej makakowatych, prawda, i człowiekowatych. No też tą inteligencją mogą się wykazywać. Znane są pewnie Państwu filmy, na przykład Fransa de Waala, który pokazywał, jak kapucynki reagują na oznakę niesprawiedliwości, gdy jedna otrzymuje za to samo zadanie ogórka, druga winogrono, to ta pierwsza, która dostaje ogórka, wścieka się i rzuca tym ogórkiem w eksperymentatorów. Można ten filmik wpisując po prostu w YouTubie Frans de Waal albo Capuchin Monkey zobaczyć. Ale z drugiej strony mamy też właśnie bardzo inteligentne zwierzęta, o wiele mniej z nami spokrewnione, na przykład te morskie naczelne, tak, wodne naczelne typu wieloryby, walenie i tak dalej. Więc z drugiej strony ta inteligencja, to pewnie nie jest tak, że inteligencja jest ściśle związana z nadrzewnością, też w ogóle mi nie o to chodziło.
Może Bo może być tak, ale to jest już w tym momencie już zupełne z mojej strony jakby fruwanie w kosmosie, ale mogłoby być tak, że każda zmiana środowiska wymusza dostosowanie się do nowych warunków. I to w pewnym sensie no, część bagażu przeszłości zostaje, czyli my nie wyzbyliśmy się całkowicie tych rzeczy, których się nauczyliśmy w trybie nadrzewnym, a wcześniej znowu w trybie naziemnym, bo to było kilka tam tych cykli. Czyli każda kolejna zmiana trybu życia, przez którą przechodzi dana grupa, no, jest wartością naddaną, bo wymaga dostosowania się do nowych warunków. Więc mogłoby być tak, to by było ciekawe badanie, czy takie badanie filogenetyczne w zasadzie, czy inteligentniejsze są te grupy, które musiały przejść przez więcej.
Więcej zmian. Mhm.
To jest na tej zasadzie, nie wiem, czy to państwo z życia codziennego potraficie zwalidować taką moją hipotezę roboczą, że osoby, które wykonywały w życiu więcej różnych zawodów, pod koniec życia są bardziej elastyczne, bardziej łatwiej reagują na nowe warunki. No to są cechy, które my ogólnie nazywamy inteligencją, tak? Bo nauczenie się czegoś nowego wymaga tak, no poszerzenia wachlarza swoich możliwości. My nie tracimy tego, czego się nauczyliśmy wcześniej. Nie wiem, czy taki efekt kumulowania się występuje w przypadku linii ewolucyjnych. To jest, tak jak mówię, to jest w tym momencie zupełne bujanie w kosmosie. Ale może tak jest, że po prostu przejście przez te kolejne rzeczy wymusiło doskonalenie swojej umiejętności po prostu adaptowania się.
Mhm. Mhm. Z drugiej strony ewolucjoniści mówią raczej o tym, że te nasze umysły kształtowały się już po tym etapie, o którym tutaj mówisz, w tym największym stopniu ze względu na przykład na złożoność życia społecznego i tak dalej. No, inna rzecz, że małpy też wiodą życie społeczne, może nie aż tak zaawansowane jak nasi, tak, nasi późniejsi przodkowie.
No spotkań kawiarnianych nie organizują. Tak.